Witam wszystkich, tu Hikomikos. Właśnie dostałem przesyłkę. Jedyne, co mi się nie podoba, że ona jest tutaj rozerwana. Ale popakowali. Normalnie. No i jeszcze? Spójrzcie, kto to... Co to jest. Uuu. Ale wielgachny. I ale fajny. I muszę go doczyścić z tego, co widzę. Bo trochę śmierdzi starością. Będzie towarzysz Snorlaxa. Mm, Nintendo. Tak samo to jest ta sama firma. To jest chyba właśnie z tego Hasbro. Snorlax jest Nintendo i tak dalej. Tutaj jest napisane coś. Nie, no tak samo. Tak, to ta sama seria. Bo było dużo wersji różnych tych maskotek i nie tylko. Ale ten Pikachu jest większy znacznie. Yy, komentujcie, oceniajcie. Jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Tam powyżej, czy tam. Zapraszam na mój, na mój profil na Facebooku, facebook kropka com ukośnik Hikomikos i na moją stronę hikomikos kropka weebly kropka com. No to tyle, na razie.